No to tak. W tym filmie będą dwa chore zadania. Chorych zadań w polskiej edukacji matematycznej jest coraz więcej. Chciałbym Wam na tych dwóch przykładach pokazać, o co chodzi. Ostatni zjazd po równi pochyłej zaczął się kilka lat temu, kiedy ministerstwo wymyśliło, że można poprawić system edukacyjny w Polsce w ciągu wakacji. No bo czemu nie? Finowie pracowali nad swoim systemem edukacyjnym z grubsza licząc 40 lat, a my potrafimy to zrobić w 40 dni. Jesteśmy lepsi. No i w ciągu wakacji nastąpiły zmiany w podstawie programowej, która przed zmianami, a właściwie która ciągle jest zmieniana, przed zmianami kolejnymi była słaba, po zmianach jeszcze gorsza. No i po kolejnej wakacyjnej zmianie w podstawie programowej, którą to zmianę oczywiście trzeba było wdrożyć do 1 września, co nie jest żadnym problemem, wystarczy takie rozporządzenie rozpisać w szczegółach. No i szkoły się muszą przygotować i koniec, nie ma to tamto. No i do kolejnej zmiany wakacyjnej w podstawie programowej oczywiście trzeba było zmienić podręczniki, no bo nie można pracować na starych podręcznikach. Wydawnictwa się cieszą, bo mogą znowu zarobić, chociaż nie wiem, czy gra warta świeczki. Przygotowanie i wprowadzenie na rynek dobrego zbioru zadań, dobrego podręcznika trwa wiele lat. Według moich szacunków 3 lata. Pokażę Wam dla przykładu, jak wygląda dobry podręcznik. To jest co prawda chemia i to jest co prawda podręcznik z całej chemii, czyli na przykład całe liceum, gdybyśmy chcieli początek studiowania. Ta książka ma 1000 stron, ale nie o to chodzi. Jak sobie zajrzymy w tak zwaną stopkę, a potem jak sobie zajrzymy w tak zwane podziękowania, to patrzcie, ile tu jest nazwisk. Dobry podręcznik przygotowuje zespół ludzi. Po kolejnych wakacyjnych zmianach podstawy programowej i nowych zaleceniach do nowych podręczników, część dobrych autorów dobrych podręczników i zbiorów zadań zrezygnowało ze współpracy z naszym ukochanym Ministerstwem Braku Edukacji. I nastąpiło kolejne obniżenie jakości podręczników i zbiorów zadań. W tym podręczniku jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, którą ja uważam za normalną. Żeby podręcznik dobrze przygotować, trzeba go przetestować w warunkach rzeczywistych, to znaczy po opracowaniu dać do sprawdzenia nauczycielom i, uwaga, uczniom i studentom. I tak się w normalnym kraju i w normalnych wydawnictwach robi. Ale nie można tego zrobić w komplecie z wakacyjnymi zmianami podstawy programowej. Uwaga, czytam pierwsze zdanie podziękowania albo podziękowań. Jesteśmy wdzięczni wielu nauczycielom, współpracownikom i studentom, którzy przyczynili się do tego wydania i wszystkich poprzednich wydań. Na nasze podziękowania zasłużyli przede wszystkim ci, którzy tak starannie ocenili 7. edycję i pomogli nam w rozwoju jej nowej organizacji. Studentom. Czy to jest możliwe, jeżeli na przygotowanie nowych podręczników mamy właściwie miesiąc? To jest książka przygotowana nie przez wydawnictwa, które znajdziecie w szkołach, bo dyrektor się umówił, tylko przez PWN. Ważne jest, żeby się nie dać wkręcić. Jeżeli chore zadania są wszechobecne w szkołach, to oceny, które nauczyciele tworzą na podstawie tych chorych zadań, są też chore. No ale szkoły muszą sobie jakoś radzić, bo przychodzi kurator i sprawdza te wszystkie papiery i kto co zrobił, a czego nie zrobił.
To znaczy sprawdza, co jest zapisane w papierach. Rzeczywistości nie sprawdza. Sprawdza dokumenty. Ale to jest jeszcze nic, bo zachwyciliśmy się technologią i okazało się, że nie trzeba tych zbiorów zadań drukować, nie trzeba drukować kolejnego podręcznika, który tym się różni od poprzedniego, że ma inny kolor na okładce i zamiast tekstu na okładce zgodne z nową podstawą programową, na przykład napiszemy w tym roku zgodne z uszczuploną podstawą programową, wszyscy się cieszą, no i mniej tej nauki, tym lepiej. Ale nie chodzi o mniej jakościowo, tylko mniej ilościowo. Mamy nauki w szkołach coraz mniej jakościowo, to znaczy jest ona coraz gorsza, a ilościowo jest jej coraz więcej. Jest coraz więcej beznadziejnych spraw. No i jak się zachwyciliśmy technologią, to się okazało, że można poprosić sztucznego inteligenta, żeby wyprodukował zadania. I z moich obserwacji wynika, że w tej chwili to już wszystkie wydawnictwa tak robią. Jedne się bardziej do tego przykładają, inne mniej. Nauczyciele korzystają z generatorów zadań i z generatorów testów i egzaminów. I to drugie zadanie to jest zadanie z wygenerowanego sztucznie egzaminu ósmoklasisty. Zaraz wam je pokażę, a pierwsze zadanie, zrobimy zadanie 49, w następnych filmach następne. To jest zadanie z wydawnictwa pod tytułem Repetytorium z wydawnictwa maturalnego, czyli przygotowujemy się do matury. Szkoda gadać po prostu. No i oprócz tego, że w tej chwili zadania w szkołach pojawiają się wygenerowane sztucznie, nikt tego nie sprawdza, jak one są wygenerowane, no bo przecież nie o to chodzi, żeby generator wymyślał mi zadanie, a ja żebym jeszcze poświęcał nie wiadomo ile godzin na to, żeby je sprawdzić. Nie, generator robi zadanie, ja je wrzucam, zakładam, że jest dobre. Jeżeli nie jest dobre, to zapłaci za to uczeń, bo sprawdzanie zadań również odbywa się w coraz bardziej sztuczno-inteligentny sposób. To znaczy powinny być zadania zrobione tak, żebym ja jako nauczyciel w ogóle nie musiał się przejmować, tylko zrobię skan i wychodzi mi ocena z tego. A w tych dwóch zadaniach, nawet jeżeli nauczyciel rzuci okiem, to też wygeneruje z siebie błędną ocenę, bo chorego zadania nie da się dobrze ocenić. To znaczy zadanie ma tam jakiś wynik, ale na podstawie rozwiązania chorego zadania nie da się ocenić ucznia, bo musiałby on mieć bardzo dużo czasu, żeby zadanie rozpracować w szczegółach i powiedzieć nauczycielowi, coś tu nie gra. No co nauczyciel, nie ma sprawy, usiądźmy, mam dla ciebie 3 godziny czasu, sprawdzimy, czy to zadanie jest chore, czy zdrowe. W tym filmie będą dwa zadania, ale takich zadań jest coraz więcej. 50 lat temu, 40 lat temu i 30 lat temu też takie zadania się pojawiały, ale było ich mało. Jedno na cały zbiór zadań albo jedno raz na 3 lata. W tej chwili te dwa zadania to jest plon moich obserwacji z ostatniego tygodnia. Obserwacji, ja tych zadań nie szukam. Po prostu losowo rozwiązywane zadania, co któreś okazuje się chore. Jeżeli z losowo rozwiązywanych zadań chore zadanie pojawia się 2 razy w ciągu tygodnia, a nie raz na 2 lata, to to bardzo źle świadczy o tym, co się dzieje w polskiej edukacji. Polecam nie dawać się wkręcać. Te oceny, które generuje cały system, one naprawdę o niczym nie świadczą. One już nawet nie świadczą o nauczycielu, który wykonuje ocenę. No to jedziemy.
Pole trójkąta prostokątnego jest równe 12. Możemy sobie trójkącik prostokątny narysować. Niech on się nazywa tak jak zawsze, tak jak najczęściej. Kąty takie, alfa. Pole trójkąta równa się 12. Promień okręgu opisanego na tym trójkącie wynosi 3 i mamy obliczyć wysokość opuszczoną na przeciwprostokątną. Wysokości w trójkącie są zawsze 3. Jeżeli narysujemy sobie dowolny trójkąt, to on ma trzy wysokości z każdego z wierzchołków. Jedna wysokość, druga wysokość, trzecia wysokość. One się przecinają w jednym punkcie, ale w trójkącie prostokątnym sprawa jest uproszczona, bo wysokości dwie są przyprostokątnymi. Dwie wysokości to są przyprostokątne. I chodzi o tę trzecią wysokość, czyli w tym trójkącie opuszczona na przeciwprostokątną. Ta wysokość nas interesuje, nazwijmy ją H, ona ma długość H, nazywa się H. No i liczymy. Mamy obliczyć wysokość, długość wysokości H. Wiemy, że pole jest równe 12 i wiemy, że promień okręgu opisanego na tym trójkącie wynosi 3. No to opiszmy okrąg na tym trójkącie. Opisujemy okrąg na trójkącie. No i tutaj trzeba sobie przypomnieć, że jeżeli trójkąt jest prostokątny, to istnieje takie twierdzenie, które mówi, że kąt środkowy, czyli taki kąt, którego wierzchołek leży w środku okręgu, ma miarę dwa razy większą od kąta wpisanego w okrąg opartego na tym samym łuku. Jeżeli te dwa punkty są również punktami należącymi do ramion dowolnego innego kąta, który jest kątem wpisanym, to jeżeli tu jest alfa, to tu jest 2 alfa. No i szczególnym przypadkiem tego zjawiska jest kąt środkowy, który ma 180 stopni. W takim razie odpowiadający mu kąt wpisany w okrąg oparty na tym samym łuku, to jest ten łuk, będzie miał miarę 90 stopni, czyli będzie kątem prostym. I nie ma znaczenia, w którym miejscu na okręgu leży trzeci wierzchołek. Wszystkie te trójkąty są trójkątami prostokątnymi. W związku z tym w drugą stronę to twierdzenie działa tak, że jeżeli trójkąt wpisany w okrąg jest trójkątem prostokątnym, to przeciwprostokątna jest średnicą tego okręgu, a środek okręgu jest środkiem przeciwprostokątnej, czyli tu jest R, tu jest R, tu możemy sobie dorysować, tu też jest R, co w tym zadaniu niczego nie zmienia. Jeżeli R jest równe 3, to od razu wiemy, że C równa się 2 razy R równa się 2 razy 3 równa się 6. No i jeżeli mamy pole trójkąta i długość jednego z boków, to bardzo łatwo jest policzyć wysokość trójkąta opuszczoną na tę podstawę, na ten bok. No bo jeżeli to jest H, to jest A, to pole równa się A razy H przez 2. Jeżeli wiemy, że pole wynosi 12, wiemy, że podstawa w tym przypadku przeciwprostokątna Tu jest kąt prosty. Przeciwprostokątna to jest 6, no to sprawa jest prosta. 24 równa się 6 razy h, h równa się 24 przez 6, czyli 4. No i zadanie rozwiązane. W treści zadania jest powiedziane, że to jest zadanie za 2 punkty. Mamy odpowiedź, piszemy odpowiedź ładnie, po polsku, całym zdaniem. Wysokość trójkąta, którego pole równe jest 12 i który wpisany jest w okrąg o promieniu 3 trójkąta prostokątnego, wynosi 4. I pytanie za 100 punktów. Co tu nie gra? Niby wszystko jest ok, ale zapomniana sztuka sprawdzania swoich własnych obliczeń sugerowałaby, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. No to wpiszmy sobie te liczby w rysunek. Tu mamy 3, tu mamy 3, tu mamy 3, tu mamy 4. Wszystko się zgadza? Jeżeli tu są trójki, to ta czwórka jakoś tak nie bardzo pasuje. W tym trójkącie przeciwprostokątna jest najdłuższym bokiem. Tak wynika z własności, która mówi, że naprzeciwko boku większej długości leży kąt o większej mierze. Czyli jeżeli 90 stopni kąt prosty w trójkącie prostokątnym jest zawsze kątem o największej mierze, bo te dwa pozostałe nie mogą mieć 90 stopni, bo w trójkącie suma miar wszystkich trzech kątów to jest zawsze 180 stopni, no to ta czwórka powinna być mniejsza od trójki. Inaczej to nie będzie trójkąt prostokątny. Jeszcze inaczej, gdyby pole tego trójkąta miało być równe 12, to on nie może być trójkątem prostokątnym wpisanym w okrąg o promieniu 3. Trójkąt prostokątny wpisany w okrąg o promieniu 3 może wyglądać tak i wtedy to jest jego wysokość, trochę mniej niż 3. Maksymalna wysokość takiego trójkąta to jest ten przypadek, gdzie on jest trójkątem równoramiennym. Tu jest to samo x co tutaj, wtedy jego wysokość jest równa 3. Każdy inny trójkąt prostokątny wpisany w okrąg o promieniu 3 ma wysokość opuszczoną z wierzchołka przy kącie prostym mniejszą niż 3. I w przeciwną stronę, jak ja bym chciał narysować trójkąt, którego ten bok przeciwprostokątna zostaje w tym samym miejscu, ale który ma wysokość 4, no to on by musiał ten wierzchołek trzeci mieć gdzieś tutaj na tej prostej. Czyli mógłby być na przykład taki, taki, taki. To jest zadanie, które według mnie powstało albo z automatycznego generatora zadań, albo jeszcze gorzej, jakiś cudak, któremu się wydaje, że potrafi tworzyć zadania matematyczne, wymyślił, że weźmie jakieś stare zadanie, zmieni dane i będzie ok. I to jest metoda unikania praw autorskich i to jest metoda na tanie drukowanie kiepskiej jakości zbiorów zadań. Biorę stare zadanie, zmieniam liczbę i mam nowe zadanie. Mogło być tak w historii tego zadania, że tu była inna liczba. Mogło być tak w historii tego zadania, że tu była inna liczba. Wnioski zostawiam Wam.
Takich zadań jest coraz więcej w zbiorach zadań, w podręcznikach. Jedziemy dalej. To zadanie pochodzi z próbnego, testowego, wewnątrzszkolnego egzaminu ósmoklasisty. I znowu według mnie powstało z jakiegoś dziwnego generatora, którego nikt nie sprawdza. Informatycy coś tam sobie piszą, a matematycy uważają, że technologia już jest tak doskonała, że już w ogóle jeszcze trochę i w ogóle samo się będzie wszystko robiło. No to sprawdźmy. Mamy taką treść. Dany jest trójkąt ABC, długości boków i tak dalej jest rysunek. Długość boku AC w tym trójkącie jest równa długości boku BC, czyli AC jest równy BC. No i mamy uzasadnić, że trójkąt jest równoboczny. Pierwszy pomysł, jaki tu się powinien pojawić, albo jaki się może pojawić, jest taki, że jeżeli te dwa boki mają równe długości, a ich długości są opisane zmiennymi, czyli są jakimiś funkcjami, no to trzeba przyrównać te dwie wartości funkcji i powinno coś z tego wyjść. I to jest część zadania, która polega na tym, że potrafimy ułożyć równanie, albo w trudniejszych przypadkach układ równań i potrafimy takie równanie albo układ rozwiązać. No to rozwiązujemy. 3x minus 12 równa się 88 minus 2x. Patrzymy, co z tego wychodzi. Dodajemy 2x do obu stron i mamy 5x minus 12 równa się 88. Dodajemy do obydwu stron równania 12. 5x równa się 100. Dzielimy obydwie strony równania przez 5. X równa się 20. No i mamy jakiś wynik. Mamy rozwiązanie równania. Jak wygląda interpretacja tego wyniku? Dla x równego 20 te dwie wartości są równe. Wartości liczbowe, czyli liczby, które tutaj po podstawieniu za x20 otrzymamy, są takie same. Można to łatwo sprawdzić. 3x minus 12 równa się 3 razy 20 minus 12 równa się 60 minus 12 równa się 48. Tak samo 88 minus 2x równa się 88 minus 2 razy 20 równa się 88 minus 40 równa się 48. No i żeby uzasadnić, że ten trójkąt jest równoboczny, to jeszcze trzeba by wykazać, że długość trzeciego boku, czyli wartość wyrażenia 1,5x plus 18 też jest równa 48. No to sprawdźmy. 1,5x plus 18 równa się 1,5 razy 20 plus 18 równa się 30 plus 18 równa się 48. Wszystko się zgadza i piszemy ładnie odpowiedź, bla bla bla. No i super. Proste, fajne zadanie za 3 punkty. Wow. No jak ktoś potrafi wywnioskować, że jak są równe, to wystarczy tutaj znak równości wpisać i rozwiązać takie równanie, dosyć proste, liniowe. No i potem jeszcze potrafi sprawdzić i napisać odpowiedź, co należało uzasadnić, no to Super. Ale znowu zapomniana sztuka sprawdzania odpowiedzi, sprawdzania własnych obliczeń i wnikania w zadanie, czy ono coś wnosi do naszego życia codziennego, czy nie, podpowiada mi osobiście, że a co by było, gdyby było inaczej? I teraz tak, przyjrzyjmy się pewnemu rozwiązaniu, które pojawiło się w pewnej szkole i za które uczeń został oceniony pozytywnie. Tak wyglądała pierwsza część rozwiązania. 1,5x plus 18, czyli długość tego boku, równa się 88 minus 2x, czyli długość tego boku. No i otrzymujemy odpowiedź x równa się 20. No i wszystko się zgadza, bo mamy taki sam wynik jak tutaj. Druga część rozwiązania również była ok. Długości wszystkich boków zostały sprawdzone i tak jak powinno być, wszystkie długości są takie same, 48, czyli jest trójkąt równoboczny. Była ładna odpowiedź, bla bla bla, co należało uzasadnić. No i teraz pytanie. Oczywiście tak jak widać, plus, plus za odpowiedź też był plus, czyli 3 punkty zaliczone. No i pytanie, czy to jest dobrze rozwiązane zadanie, czy nie, bo wszystko się zgadza, oprócz tego, że to nie te boki. W zadaniu mamy powiedziane, że AC jest równej długości, AC i BC mają te same długości, AC i BC mają te same długości, a w tym rozwiązaniu jest AB i BC przyrównane. Wynik jest ten sam. Jest ten sam, bo jeżeli to jest trójkąt równoboczny, to wszystkie te trzy wyrażenia muszą mieć tę samą wartość liczbową. Obojętnie z której pary obliczymy x, czy z tej pary, czy z tej pary, czy z tej pary, to jeżeli zadanie jest tak skonstruowane, że istnieje taki x, no to on będzie ten sam dla każdych dwóch z tych trzech. Możecie sobie sprawdzić zadanie domowe, przyrównać te dwa, potem te dwa, potem te dwa. W sumie te dwa i te dwa zostały przyrównane. Jak te dwa wyrażenia przyrównamy, to też otrzymamy x równa się 20. No i tak, z punktu widzenia ucznia fajne jest takie zadanie, że obojętnie co ja wymyślę, nawet jak nie przeczytam do końca treści zadania, to i tak wyjdzie mi dobry wynik. Super, to uczniowie by chcieli, żeby wszystkie zadania takie były. Z punktu widzenia nauczyciela mamy dylemat, no bo czy ocenić to zadanie jako poprawne, czy jako niepoprawne. Jedyny błąd, jaki tutaj uczeń popełnił, to, że nie przeczytał <laughs> do końca treści zadania. Ale czy to jest błąd matematyczny? Można się spierać. Z punktu widzenia autora zadania, zadanie jest, ja na to mówię, przewymiarowane. To znaczy, to w ogóle nie jest potrzebne w tym zadaniu. Treść zadania mogłaby brzmieć: uzasadnij, że trójkąt ABC jest równoboczny i koniec. Albo sprawdź, czy trójkąt pokazany na rysunku może być trójkątem równobocznym. No i generalnie nie ma problemu z zadaniami, które są przewymiarowane. Jeżeli rozwiązujemy problemy życiowe na co dzień, to albo mamy za dużo danych, albo dużo za mało danych.
Zawsze trzeba kombinować na poziomie dostępności danych. Według mnie jeden z poważnych błędów polskiej edukacji jest taki, że zawsze we wszystkich zadaniach od przedszkola do matury wszystkie zadania mają przygotowany zestaw danych i on się zawsze zgadza. I on jest zawsze pełny, kompletny, bezbłędny, wszystko jest super. Ale życie tak nie działa. W życiu trzeba sobie wyszukać z dużego zbioru dane i byłoby fajnie, gdyby zadania miały błędy w danych. To byśmy się nauczyli analizować dane. Tutaj mamy tak, że obojętnie co zrobimy, to i tak zadanie da się policzyć i wynik będzie zawsze poprawny. Takich zadań 30 lat temu nie było w zbiorach zadań. Raczej pojawiały się takie zadania, nieważne. No i tyle. To są według mnie dwa przykłady. Przykłady z zeszłego tygodnia, przykłady zadań chorych, które jeżeli potrafimy zastanowić się chwilę nad tym, co się dzieje, czy to zadanie ma sens, czy to zadanie coś wnosi, czy ja się czegoś uczę rozwiązując to zadanie, co z tym zrobić? Polecam myślenie. Zastanawiajmy się, czy zadanie jest rozwiązywalne, czy nie ma błędów wewnętrznych. Jeżeli mamy coś takiego jak tutaj, to sprawdźmy, czy to przypadkiem nie powoduje jakiejś sprzeczności. Jak podstawimy sobie wysokość równą 4 do tego i tego, no to wszystko się zgadza, bo pole to się równa 6 razy 4 przez 2, czyli 12 jest ok, ale jak zaczniemy wnikać głębiej, no to się okazuje, że to lipa. No i tyle. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.